No hej, to znowu ja. I postanowiłam, że zrobię kolejną pracę graficzną. Nagrywam to od razu po poprzednim odcinku. Więc następną grafikę, jaką uznałam, że zrobię, to jest to ta grafika, ponieważ wygląda ona tragicznie. Z tego co pamiętam, jest ona robiona na Pixlr, ale tym bardziej odnowionym. Jednak no, ta grafika jest dosyć biedna i ten efekt z dupy jeszcze... Ech, nieważne. Pierwsze co muszę zrobić, to wylogować się, ponieważ potrzebuję tła z kreatorem postaci. Ja mam pomysł, co by tu zrobić. Weźmy tą gotową dziewczynę, weźmy to, weźmy jakąś ładną. Dobra, jakąś, jakąś serio ładną, proszę. Serio, pro, poproszę jakąś ładną. No dobra. Usta Godlewskiej, pomijmy ten fakt. Dobra, powracam chwalę po zjedzeniu loda. Trochę mój głos może być teraz trochę gorszy, no ale cóż. Ja mam pomysł na tą grafikę taki, że dodam swoją moviestarkę. Dobra, uznajmy, że to jest jeden z ładniejszych looków. Może nie z tamtego roku, no ale cóż. Właśnie tak się pozyskuje dobre pozy do miniaturek. I weźmy właśnie na przykład roślinnego. Nie wiem, jest, jest, jest w jakiejś ładnej pozie i ja bym mogła po prostu go zrobić na czarno. Genialnie, co nie? No to jak zwykle zaczynamy sobie od tła. Bardzo kreatywne tło, naprawdę. Oczywiście jakieś rozmycie, a może bym to jakoś na bok dała, ten kreator w sumie. Wow, to by było fajne. To mi się podoba, okej. Tylko że rośliny wtedy musiałby być jakoś nie na czarno? Właśnie nie wiem. Na pewno to musi zasłonić tą moviestarkę, co tam jest w tle. No na pewno jej nie będzie widać, okej. Tylko że moja postać by mogła bardziej tym paluszkiem teraz kierować na tą. O, jest git, git, git. Git jest, zostawiam to. Jeszcze to popsuję. Nie, nie, nie. Zepsuję to zaraz. O, idealnie. Ogólnie to ja planowałam zrobić na razie trzy odcinki tego edytowania starych miniaturek. Natomiast jeśli by się wam ten film spodobał i chcielibyście więcej edytowania moich starych miniaturek, to możecie mi dać znać w komentarzu, bo nie wiem, czy jest to też ciekawe do oglądania, a ja też siedzę zazwyczaj cicho podczas tworzenia takich rzeczy, więc tym bardziej nie wiem. Tak szczerze, to jest to taka jedna z mniej wymagających miniaturek. Czy ja napisałam no way? Boże.
Dizzy and Roly too. Lofty and Wendy join the crew. Bob and the gang have so much fun. Working together, they get the job done. Bob the Builder, can we fix it? Bob the Builder, yes we can. Bob the Builder, can we fix it? Bob the Builder, yes we can. Pilchard and Bird, Travis and Spud, playing together like good friends should. Bob the Builder, can we fix it? Bob the Builder, yes we can. Coop, Muck and Dizzy and Roly too. Lofty and Wendy join the crew.
A więc no, skończyłam swoją grafikę. Niestety wysłyszeliście prawdopodobnie jakąś muzyczkę czy coś, bo zapomniałam włączyć mikrofonu. Także fantastycznie. Natomiast wydaje mi się, że edytowałam tą grafikę tak, że wygląda o wiele lepiej niż kilka edytowań wcześniej. Więc jak zwykle daję wam do porównania obie grafiki i myślę, że w miarę mi wyszła, ale oczywiście ostateczną ocenę zostawiam wam, więc mam nadzieję, że wam się to edytowanie grafik spodobało i może widzimy się w jeszcze następnym odcinku związanym z edytowaniem grafik. Bye! No i te całe k***a czternaście minut pierdolenia poszło w piździet. A więc tak, pierwsze, od czego muszę zacząć, to się przelogować. A ty gdzie idziesz? Dobra, więc powracam na swoje konto. Kurwa pierdolę, to idę do kibla. A zanim to się załaduje, to ja zdążę pójść do kibla i jeszcze sobie zjeść loda przy okazji. Tak mi się wydaje, maybe. To ja sobie najpierw opierdolę loda, a potem zacznę nagrywać resztę. Elo. You tell me that you love me. You tell me that you need me. Mikrofon był wyłączony przez ten cały czas. Ja p... Okej. Super. Zajebiście.
Me filmy wciąż wkładam pasję, odrzucam rezygnację. Mój kanał ma swój content, nie stracę go nie mogę. Znów myślisz, że ja poddam się, niestety muszę zmartwić się. Me filmy wkładam pasję, mą pasję. Bez subów byłbym nikim, więc wam dziś dziękuję.